Podstawy marketingu internetowego dla małych firm. Rozdział piąty. Reklama internetowa. pięć kropka jeden. Google Ads. Zagadnienia. jeden. Tworzenie kampanii. dwa. Ustalanie budżetu. trzy. Optymalizacja kampanii. cztery. Podsumowanie. Pierwsze zakładanie konta Google Ads. Aby rozpocząć korzystanie z Google Ads, należy założyć konto Google Ads. Można to zrobić, odwiedzając stronę Google Ads i klikając Rozpocznij teraz. Wymagane jest posiadanie konta Google. Drugi wybór celu kampanii. Google Ads oferuje różne cele kampanii, takie jak zwiększenie ruchu na stronie internetowej, generowanie leadów, zwiększenie liczby telefonów, promocja aplikacji, czy zwiększenie świadomości marki. Wybór celu pomoże Google Ads dostosować kampanię do Twoich potrzeb. Trzeci wybór typu kampanii. Kampanie w sieci wyszukiwania, Search Network, reklamy tekstowe, które wyświetlają się w wynikach wyszukiwania Google, gdy użytkownik wpisuje określone słowa kluczowe. Kampanie w sieci reklamowej, Display Network, reklamy graficzne wyświetlane na stronach internetowych należących do sieci Google Display Network. Kampanie wideo, reklamy w formie wideo wyświetlane na YouTube i w sieci reklamowej Google. Kampanie produktowe, Shopping Ads, reklamy produktów, które pojawiają się w wynikach wyszukiwania Google oraz w zakładce Zakupy Google. Kampanie lokalne, reklamy skierowane na użytkowników znajdujących się w określonym obszarze geograficznym. Czwarta konfiguracja kampanii. Ustalenie lokalizacji, wybór geograficznych obszarów, w których mają być wyświetlane reklamy. Określenie języków, wybór języków, w których będą wyświetlane reklamy. Wybór urządzeń, decyzja o tym, na jakich urządzeniach, komputery, telefony, tablety, będą wyświetlane reklamy. Ustawienie harmonogramu wyświetlania, wybór dni i godzin, w których reklamy będą aktywne. Piąte tworzenie grup reklam. Słowa kluczowe, wybór słów kluczowych, które są związane z Twoimi produktami lub usługami. Google Ads pozwala na dodanie słów kluczowych w różnych dopasowaniach, dopasowanie ścisłe, do wyrażenia, szerokie. Kreacje reklamowe, tworzenie tekstów reklamowych dla kampanii w sieci wyszukiwania lub projektowanie banerów dla kampanii w sieci reklamowej. Tekst reklamy w sieci wyszukiwania składa się z nagłówków, opisu oraz widocznego adresu U R L. Pierwsze określenie budżetu dziennego. Budżet dzienny, kwota, którą jesteś gotów przeznaczyć na reklamy dziennie. Google Ads używa tego budżetu, aby kontrolować wydatki i zapewnić, że nie przekroczy on określonej kwoty. Budżet może być dostosowywany w czasie trwania kampanii w zależności od wyników. Drugie ustalanie stawek. Stawka za kliknięcie, C P C, kwota, jaką jesteś gotów zapłacić za każde kliknięcie w Twoją reklamę. Google Ads używa aukcji, aby ustalić, które reklamy będą wyświetlane i w jakiej kolejności. Stawka za tysiąc wyświetleń, C P M, kwota, jaką jesteś gotów zapłacić za tysiąc wyświetleń reklamy w kampaniach typu Display Network. Stawka za konwersję, C P A, kwota, jaką jesteś gotów zapłacić za uzyskanie jednej konwersji.
Może być używana w kampaniach skoncentrowanych na generowaniu leadów lub sprzedaży. Trzecie, ustalanie strategii ustalania stawek. Ręczne ustalanie stawek. Możesz samodzielnie określać stawki za kliknięcia, wyświetlenia lub inne działania. Daje to większą kontrolę nad kosztami. Automatyczne ustalanie stawek. Google Ads oferuje różne strategie automatycznego ustalania stawek, takie jak Maximize Clicks, maksymalizacja kliknięć, czy Target C P A, docelowy koszt za akcje, które pomagają w optymalizacji wydatków na reklamy. Pierwszego, monitorowanie wyników. Raporty i analizy, regularne sprawdzanie wyników kampanii za pomocą raportów Google Ads. Monitorowanie takich wskaźników jak C T R, C P C, konwersje oraz inne kluczowe wskaźniki efektywności, K P I S, pomaga w ocenie skuteczności kampanii. Dostosowanie słów kluczowych. Na podstawie wyników analizy można dodać nowe słowa kluczowe, usunąć te, które nie przynoszą rezultatów, lub dostosować dopasowanie słów kluczowych. Drugiego. A B testing. Testowanie różnych wersji reklam, porównywanie różnych wersji reklam, na przykład różne nagłówki, opisy, obrazy, w celu określenia, które wersje przynoszą lepsze wyniki. Optymalizacja stron docelowych, testowanie różnych wersji stron docelowych, na które kierują reklamy, w celu zwiększenia współczynnika konwersji. Trzecia, optymalizacja stawek i budżetu. Dostosowanie stawek, zmiana stawek C P C, C P M lub C P A w zależności od wyników kampanii i celów biznesowych. Przesuwanie budżetu, przekierowanie budżetu na bardziej efektywne kampanie lub grupy reklam, które przynoszą lepsze wyniki. Czwarte, ustalanie i testowanie nowych celów. Modyfikacja celów kampanii, w miarę zdobywania doświadczenia i danych, możesz modyfikować cele kampanii, aby lepiej odpowiadały Twoim potrzebom biznesowym. Testowanie nowych strategii, eksperymentowanie z różnymi strategiami marketingowymi i stawkami, aby zobaczyć, co działa najlepiej. Piąta, analiza konkurencji. Porównanie wyników, sprawdzanie, jak Twoje kampanie wypadają w porównaniu do konkurencji i dostosowanie strategii w celu poprawy wyników. Google Ads to potężne narzędzie do prowadzenia kampanii reklamowych w internecie, które wymaga dokładnego planowania i optymalizacji. Kluczowe aspekty obejmują tworzenie dobrze dopasowanych kampanii, efektywne ustalanie budżetu oraz ciągłą optymalizację działań na podstawie monitorowanych wyników. Korzystając z dostępnych narzędzi analitycznych i strategii optymalizacyjnych, możesz skutecznie zwiększyć efektywność swoich kampanii reklamowych i osiągnąć zamierzone cele biznesowe. Podstawy marketingu internetowego dla małych firm. Rozdział piąty. Reklama internetowa. pięć kropka jeden. Google Ads.